Mateusz Stanglet, firma solidexpert, witam bardzo serdecznie. W SolidWorks Simulation 2011 istnieje możliwość upraszczania modeli 3D i analiza 2D. Można powiedzieć obrazowo, że analizujemy plasterek modelu. Oczywiście model musi mieć pewne własności geometryczne, które pozwalają na tego typu uproszczenie. Przygotowałem tutaj model rzeczywistej śruby, w której wymodelowałem łeb, nakrętkę ze ściętymi ścianami oraz helikoidalny gwint. Taka śruba nie jest osiowo symetryczna. Ale przygotowałem również pewne uproszczenie, które pozwoliło mi na zastosowanie uproszczenia 2D w Simulation. Mianowicie, no, oczywistą rzeczą jest niemodelowanie główki śruby, ale przede wszystkim gwint został wykonany jako wycięcia pierścieni, a następnie powielone w szyku. To gwarantuje mi, że śruba będzie osiowo symetryczna. Przejdę teraz do Simulation. Owo uproszczenie 2D możliwe jest dla badań statycznych, termicznych i nieliniowych. Tutaj pojawia się opcja właśnie uproszczenia 2D. Jak to wygląda? Otóż określam, że model jest osiowo symetryczny, pokazuję płaszczyznę przekroju oraz oś geometrii. I w tym momencie widzę, że program wycina mi ten ów plasterek. W tym momencie pracuję już na płaszczyźnie. Model jest dwuwymiarowy. Sprawdzę jeszcze parametry badania. Upewnię się, że opcja dużego odkształcenia jest zaznaczona. Wybieram Solver Direct Space.
Następnie zdefiniuję materiał, typ modelu plastyczny według Misesa. Zdefiniuję teraz połączenie kontaktu. Będzie to typ bez penetracji pomiędzy śrubą a nakrętką. W zaawansowanych opcjach wybiorę powierzchnia do powierzchni. Takie uproszczenie 2D powoduje mi łatwiejszy charakter kontaktowy pomiędzy geometrią poszczególnych komponentów. Zdefiniuję umocowanie. Takie umocowanie pozwoli mi na ruch śruby wzdłuż jej osi oraz nakrętki, która będzie mogła pracować pod działaniem śruby. Przyłożę jeszcze zewnętrzną siłę o wartości 12 000 Newtonów. Uproszczenie to pozwala mi również rozpiąć siatkę o bardzo wysokiej jakości. Obliczenia z taką siatką modelu 3D byłyby niezwykle czasochłonne. Również rozwiązanie kontaktu modelu 3D byłoby dosyć trudne. W przypadku modelu 2D taki kontakt jest o wiele łatwiejszy do rozwiązania. I mogę teraz już przeprowadzić obliczenie. Przeliczenie tego badania trwało niespełna 2 minuty. Jest to czas relatywnie krótszy niż gdybym podobne badanie liczył na modelu 3D. I podobnie jak w standardowych analizach 3D, do których przyzwyczaił nas SolidWorks Simulation, analogicznie wyświetlam rozkład naprężenia czy przemieszczenia.
Ale jeśli preferuję wyświetlanie wyników na modelu 3D, to nie ma z tym najmniejszego problemu, gdyż mogę pokazać wyniki na modelu 3D. Obrócę wokół osi ten wykres, powiedzmy o kąt 330 stopni, tak żeby nie domykać tutaj środka modelu, żeby też zobaczyć, co w środku się dzieje. A dodatkowo mogę lepiej zrozumieć, co dzieje się w geometrii takiego materiału. Dziękuję uprzejmie za uwagę.